Czym tak naprawdę jest Columbus Day? Sięgnijmy sobie troszeczkę w czasy historii, kiedy to wczesnym rankiem dwunastego października tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego roku żeglarze na pokładzie Pinty zauważyli mm, ziemię i wtedy zaczęła się nowa era takiej europejskiej eksploatacji i ekspansji. Następnego dnia dziewięćdziesięciu członków załogi floty trzech statków Kolumba zapuściło się na Bahamskie wyspy, które jedną z tych wysp nazwali San Salvador. No obecnie jest to wyspa Watling, która przez tubylców była nazywana Guanahani. No i tam zakończyła się podróż, która trwała prawie dziesięć tygodni, a rozpoczęła się w Palos w Hiszpanii. W nagrodę za to cenne odkrycie korona hiszpańska przyznała Kolumbowi prawo do noszenia broni, natomiast pozwolili mu nawet, żeby umieścił w swoim herbie emblematy Kastylii i Leonu, a także wizerunek wysp, które odkrył. No oczywiście Kolumb dodatkowo zmodyfikował ten projekt, aby w sumie uwzględnić kontynent obok tych przedstawionych na herbie wysp. Przed jego ostatnią podróżą hiszpańscy monarchowie przygotowali taką księgę przywilejów. To był zbiór umów ukazujący, w jaki sposób Kolumb miał zostać wynagrodzony za swoje poszukiwania. W tysiąc pięćset drugim roku wiadomo było, że istnieją cztery egzemplarze tej, tej księgi przywilejów. Między innymi kopia tej pracy znajduje się dzisiaj w Bibliotece Kongresów i jest jednym z najważniejszych skarbów tam. Pierwsze w ogóle odnotowane obchody Dnia Kolumba w Stanach Zjednoczonych odbyły się dwunastego października tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Zorganizowane one zostały przez Towarzystwo Świętej, Świętego Tamanego, zna-, które był również powiązany z zakonem takim Kolum-, Kolumba i w sumie upamiętniał tak jakby trzysetną rocznicę wylądowania Kolumba na ziemi amerykańskiej. Czterysetna rocznica wydarzenia zainspirowała pierwsze oficjalne święto, czyli pierwszy Columbus Day w Stanach Zjednoczonych. Prezydent Benjamin Harrison wydał proklamację w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku, zalecając ludziom obchodzenie we wszystkich swoich miejscowościach czterysetnej rocznicy odkrycia Ameryki i opisując Kolumba jako pioniera postępu i oświecenia. Od tego czasu programy szkolne, sztuki i uroczystości społeczne zostały e, wzięły po prostu się za świętowanie tego dnia Kolumba na terenie praktycznie całego dnia. Powstaje też Columbus and the Discovery of America, wielki dramatyczny, operowy, baletowy spektakl Imrego Kirlafiego. No jest on jeden tak najbardziej z bardziej takich wyszukanych hołdów stworzonych dla upamiętnienia tego odkrycia. Również jest światowa wystawa Kolumba, która znajduje się w Chicago, a ona została w sumie otwarta w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku i została zaprojektowana w celu właśnie upamiętnienia odkrycia Nowego Świata przez Kolumba czterysta lat wcześniej. W ciągu ostatnich dziesięcioleci rycerze Kolumba, Międzynarodowe Rzymskokatolickie Braterskie Stowarzyszenie Charytatywne, lobbowali legislatury stanowe, aby ogłosić dwunastego października legalnym świętem. Colorado w ogóle było pierwszym stanem, który to zrobił pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset siódmego roku. Nowy Jork ogłosił Dzień Kolumba świętem w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, a dwunastego października tysiąc dziewięćset dziewiątego roku gubernator Nowego Jorku Charles Evans Hughes poprowadził paradę, która obejmowała załogi dwóch włoskich statków, kilka włosko-amerykańskich stowarzyszeń, no i legiony rycerzy Kolumba. Prezydent Franklin Delano Roosevelt wyznaczył Dzień Kolumba, wówczas obchodzony dwunastego października, świętem narodowym w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, a od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku Dzień Kolumba został wyznaczony na drugi poniedziałek października i obchodzony jest jako święto federalne. Oczywiście w wielu miejscach na terenie kraju organizowane są liczne parady.